Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem HeroStachu, a w dzisiejszym odcinku nauczę was budować dziewięćdziesiątki. Pewnie się tego spodziewaliście po poprzednim odcinku, co ja już wam prezentuję wszystko pięknie. Wchodzimy sobie na nasz świat. Okej. No dobra, i ja już wam pokazuję właśnie. Jesteśmy na świecie. No i patrzcie, mamy ustawienia C, V, F, H. Tak, czyli o to chodzi. Mamy C, to musimy klikać C, tak, F, potem V. C, F, V. No i tak. C dwa razy, F jeden raz, V jeden raz. Proste, tak? I tak to się buduje. Możecie postawić za dużo budowli, ale tak to jest najlepszy sposób. Po prostu, żeby wycelować sobie dziewięćdziesiątki. Nauczę was też, oczywiście nie będę was uczyć tylko 90, nauczę was innych budowli. Nauczę was podjazdów. Dobra. Nie możemy taki daszek, tak? Co zrobić? Dobra. Teraz wam pokażę, jak zrobić podjazd. Dobrze. Jesteśmy, o kurde. Jesteśmy tak, idziemy sobie, kurde. Chłop tu nas strzela, to robimy po prostu ciągle F trzymamy. F trzymamy, patrzcie. Lepiej to zrobić tak. Robimy tak. Robimy tak. F ciągle trzymamy, patrzcie. Cyk, cyk. Tu macie już. Drugi podjeździk. O kurde. Patrzcie, weźcie sobie tak. Robicie sobie tak. Cyk. No i weźcie sobie tak. Tam dużo demonstruję. Dobra. Weźmiemy sobie jakąś broń, nie wiem, na przykład weźmiemy sobie pompę. Jakiś karabin. Daj mi skara. No. Weźmy sobie jakieś amunicję. Tak, amunicję weźmy sobie. Okej, gdzie jest amunicja?
Okej, karty do innych sejfów. I kozacko karty do sejfów. Nieźle. Poczekajcie. Kurde, gdzie sejf? Ja pewnie ją widziałem, ale jestem ślepy i nie zauważyłem tego. Możemy sobie otworzę. Dobra, będziemy sobie tak. No i patrzcie. Mamy tak. Jesteśmy tak i strzelamy sobie do gościa, a w wypadku, gdzie jest chłop jest tak na górze, to strzelamy sobie tak. A jeżeli chłop do nas podejdzie, robimy trzy kratki w przód, obudowujemy, cyk i pompa. Rozumiecie? O to w tym wszystkim chodzi. Cała logika podjazdu. Ja oczywiście wam pokazuję moje metody budowania. Może wy używacie jakichś lepszych, ale to są moim zdaniem moje ulubione metody. Dobrze. A teraz pokażemy wam metodę. Teraz wam pokażę kolejną metodę. Nie wiem. Czekajcie. Załóżmy tak. Nie wiem, patrzcie, dobra, zostawmy sobie, wyrzućmy sobie tę kartę. Dobra, cyk. I sobie weźmy broń. Nie wiem. Załóżmy, że Julka ma no, Tomigana Julka ma. Sobie znajdę Tomigana. Jak jest Tommy Gun, to myślicie sobie, naprawdę, to są itemy i wy sobie myślicie, kurde, ale itemy, podejdę sobie i je zabiorę. Nie, nie można tak robić, bo robi się to tak. Chodzicie, tak, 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 tak i wkopujecie się jedną kratkę w dół, cyk, cyk i bierzecie itemy, ale albo możecie zrobić tak. Spójrzmy sobie to. Już wam pokazuję. Macie tak. Się wszystko wali. Patrzcie. Idziecie sobie. Idziecie sobie. Patrzcie, idzie jakiś typ. Wy robicie tak, cyk, cyk i tak. I robicie sobie daszek. I kryjecie się, robicie sobie tutaj daszek. Bierzecie item. Robicie tak. Wchodzicie do daszka i tyk. No jesteście w daszku. Chłop myśli, że gdzieś poszliście. No i kozacko. Macie swoje itemy.
Macie swoją kartę i to migana. Co nie? Proste. Prosty sposób. I teraz wam pokażę. Boże, teraz wam pokażę. Ja takie tak. Idziecie sobie, gościu, idziesz sobie tak. No po prostu idziesz sobie tak. Idziesz sobie tak. Gościu cię podjeżdża od tyłu. To robisz tak. Chłopa w łeb. Cyk. Cyk, zabudowujesz się. Cyk. Robisz sobie takiego boksa. Potem robisz tak. Cyk, cyk. To robisz tak. Chłop o tobie nie wie. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Cyk. Trójka. I patrzcie. Cyk, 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 cyk. A potem podchodzicie do niego i pik, pik. 100 miga, mika. Try, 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 try. Rozumiecie. Dobra. Pokażę wam metodę. Na przykład, no tak na przykład. Kurczę, jakbym wam to zaprezentować. Jaka by tu budowa? Nie wiem, weźmy sobie to. Nie, nie chcę tego. Moja wyspa. No. Wyposaż. Wyposaż, bierzemy sobie jedynkę. Budujemy sobie, nie wiem, gdzieś tutaj. Budujemy sobie gdzieś tutaj, załóżmy. Tak? Idziemy sobie do domku. Czekajcie, muszę to przygotować. Jest to tutaj domek, tak? Pójdziemy sobie, wezmę sobie jakieś trapy. Oczywiście tak powinni wszyscy gracze robić. Oni po prostu zawsze biorą trapy i ustawiają. Robi chłop tak. Ej, czekaj. To nie jest symetrycznie ta budowla zrobiona. To musimy... A nie, jest symetrycznie. O kurde, ej, serio zabiłem się sam. To jest, tylko czekajcie, chcę wam pokazać w ogóle ludzie. Sprawdźmy sobie. Mam jakiś, dobra, załóżmy sobie. Dobra, nie wiem. Aż tam stoi jakaś spluwa. Wy wiecie, że go pokonacie, macie ten, na przykład dubeltówkę. Wiecie, że tam jest jakaś osoba. Macie osobę, podchodzicie do niej, strzelacie do niej i was kolce zabijają. Ja już wam pokazuję, jak wykonać tą rzecz. Oczywiście Nie można postawić podłogi na kolce, bo kolce są na podłodze. To było nielogiczne. Więc musicie użyć daszka. Tak, daszka. To jest kwestia precyzji. Patrzcie. Widzicie, że są kolce? Chodźcie. H, H. Ej, gościu! Dobra, nieważne. Nie mogę wam tego tak pokazać. Ten. Jakby wiecie. Wiecie, o co chodzi. Nie działa mi. Nie działa mi i wiecie, no chyba wiecie, o co chodzi. Wchodzicie tak, tutaj stawiacie daszek, więc ja z mojej strony to już na tyle. Żegnajcie. Pa, pa.